Naszym gościem w Gramy na Maxa jest Grzegorz Chyliński. Dzień dobry, dobry wieczór, Grześku. Jest po 21, więc można powiedzieć już dobry wieczór.
Żona puściła. Dobry wieczór, dzień dobry, jestem.
Cześć. Grzegorz, najpierw chciałbym tylko wytłumaczyć, o co w ogóle chodzi, bo ty jesteś autorem audycji 5.1, która zawsze pojawia się w poniedziałki o 21. Tam omawiacie tematy żużlowe.
Mhm.
Do tego jeszcze kochasz mashupy w piątki o 21 audycja o mashupach. Codziennie rano budzisz cały Lublin od godziny 6 w audycji Siema Lublin.
Dać ci numer dowodu jeszcze, bo...
Nie, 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 bo do czego zmierzam? Poza faktem, że masz tyle pasji, jest jeszcze jeden, dwa. Jeden to, że składasz modele czołgów i robisz to naprawdę świetnie i mam nadzieję, że będziemy mogli kilka takich modeli udostępnić u nas na Gramy na Maxa, bo bardzo chętnie byśmy to zrobili, ale grasz maniakalnie w World of Tanks.
No tak, trochę tak. Trochę tak.
Trochę, tak.
Gram dużo. Najpierw modele sklejam, a potem czołgi niszczę w wocie. Długo czekaliśmy, bo pojawiam się tutaj dlatego, że pojawiło się na Xboxach i na PlayStation drzewko polskie czołgów w wocie. Było to już na komputerach, my konsolowcy trochę na to poczekaliśmy, chociaż mieliśmy takie nutki polskości typu Rudy, którego można było w premce mieć u siebie w garażu, no ale teraz jest regularne polskie drzewko, które wygląda, no nie wygląda okazale, nie oszukujmy się.
Mhm.
Polskie wojsko, polska historia, tak,
Zobaczmy od razu, bo możecie oglądać te czołgi już za chwilkę będziecie mogli je obejrzeć u nas właśnie podczas audycji Gramy na Maxa, wchodząc do nas na Facebooka, więc zachęcam, żebyście tam weszli już w tym momencie. Właśnie, polska historia czołgów jest jaka?
biedna.
Biedna.
Biedna. Mieliśmy tak naprawdę jeden fabryczny, seryjnie produkowany czołg, to był 7TP i to jest drugi tier akurat w WOcie.
Mhm.
Pierwszy tier to jest 4TP i tak naprawdę moglibyśmy zrobić szybki przeskok między pierwszym a piątym tierem, bo wszyscy, którzy grali w WOTA i z którymi się spotkałem, gdzieś rozmawiałem, no mówiąc kolokwialnie, no nie chcę przeklinać, ale szału nie ma.
To szału nie ma. W pierwszych 5 tierach, 6?
Szału nie ma. Tak, pierwsze 5 tierów trzeba przejść się, przemęczyć, a dzięki uprzejmości firmie, tak, dzięki Wargamingowi mogłem to zrobić szybciej, mogłem te czołgi mieć trochę szybciej niż taki normalny śmiertelnik, ale trzeba się przemęczyć.
Wargaming, tak? Mhm.
I stokowe czołgi to jest porażka. Jeżeli chodzi o celność, o ładowanie, o siłę ognia, o pancerz, no szału nie ma.
Mhm.
Ale warto skupić się na drugim tierze i pograć sobie czołgiem 7TP, jeszcze jak mamy już rozbudowanego, to jest fajnie, jest przyjemnie, fajnie się tym gra czołgiem lekkim, no i można poczuć maszynę, która tak naprawdę była nasza polska. To nie była żadna maszyna zdobyczna, to nie był czołg, który był gdzieś zapożyczony z innych nacji, to był nasz czołg. Potem mamy 10TP, jeszcze wcześniej jest premka tankietka. To jest czołg ciekawostka, bo tym...
Czyli czołg premium, tak dla tych, którzy w World of Tanks nie grają, czołg dużo więcej wart?
Tak. Nie, to jest czołg, który można kupić za złoto i który nam powinien zarabiać.
Okej.
Nie powinniśmy być na nim stratni, jeżeli gramy w regularne bitwy i powiem Ci, że to jest taki czołg trochę ciekawostka. 14 TP, 25 TP, no przy piątym tierze jeszcze możemy się pobawić.
To momencik, jeżeli wyjaśnimy, czym jest TP, to będziemy też wiedzieli, o czym tak naprawdę mówimy, bo to nie jest skrót od typ jak Paweł, tak jak się śmialiśmy dzisiaj rano.
Mhm. Nie.
Co oznacza to TP?
14 ton, przecinek polski czołg, czyli 14 TP.
Okej.
I zaczyna się zabawa od szóstego tieru, który już mogliście obejrzeć. Szósty tier, 40 TP, Habicha.
Czyli 40-tonowy czołg. Okej.
Tak, to już jest zabawa. Tu już można poszaleć. Bardzo fajne działo, bardzo fajny kąt odbicia. No, może poza wieżą, która jest po prostu kanciasta. A tak naprawdę zabawa zaczyna się od tieru siódmego, przez ósmy, przez dziewiąty, aż po dyszkę. Mega potężne działa. Fajnie zrobiony pancerz i tutaj widać, że to twórcy i projektanci tych czołgów, bo historia tych czołgów też jest w drzewku opisana, czyli kto projektował, czy skończyło się na papierze, czy był czołg, który był prototypem, czy tylko marzenia projektanta, to wszystko jest w wocie fajnie opisane, czyli któryś z naszych musiał tam siedzieć i musiał dłubać i pomagać projektantom z Wargamingu. Siódemka, bardzo przyjemny czołg, mocne działo, silna penetracja, nawet bez pocisków premium, czyli tych za pieniążki. Regularna amunicja też daje radę. Jak wylosują cię w topce w bitwie, czyli jesteś na najlepszy, na samej górze, no to potrafisz siać spustoszenie. Tylko ale. Siódemka, ósemka, dziewiątka i dziesiątka, strasznie długi czas ładowania. Mi to przeszkadzało troszeczkę.
Szczerze, kiedy się ogląda film, zobaczymy je za chwilę.
Znaczy jak oglądasz, to jest lajcik, nie? Bo to szybko leci.
Tak, bo dokładnie, ponieważ nie ma tego stresu, nie denerwujesz się za bardzo i rzeczywiście wtedy jest tak, że nie zwracasz uwagi, że ten czas ładowania jest rzeczywiście aż tak długi, no ale kiedy się gra, to rzeczywiście pewnie to doskwiera, bo wiesz, że już czyhają na ciebie przeciwnicy.
Mhm. Tak. Są premki, dwie pantery. Jedna pantera to jest Wojtek, druga pantera to jest Pudel, czyli zdobyczna pantera z Powstania Warszawskiego. Trochę się różni od pantery tej regularnej z niemieckiego drzewka. Ja zauważyłem, jakby była mniej zwrotna, ale miała mocniejsze działo.
Mhm.
Kolejnym czołgiem premium, żebym się nie pomylił, to jest 50 chyba. Siódmy tier, prototyp. Tak, to jest ta premka. Długi czas ładowania. Wieża jest strasznie na środku czołgu, co trochę przeszkadza, jeżeli walczysz gdzieś w terenie albo w zabudowaniach, bo musisz wystawić gąsienicę na strzał i często penetrują ci gąsienicę i stajesz i ładujesz i to też będzie można obejrzeć tutaj za chwilę w tym gameplayu, który przygotowałem, bo będzie Dwie premki na początek, Panterka i 50. Jeżeli chodzi o premki, to jeszcze muszę się przyczepić, bo to nie będzie tak, że będziemy się tylko po głowach głaskać, bo zabrakło mi kilku, kilku premek. Po pierwsze, to co już jest w wocie, czyli Rudy 102. On jest bodaj...
Ale to nie jest polski czołg.
Nie, ale to jest polski czołg.
Ale jest...
To wiesz, to jest T-34 z działem 85.
A on jest... Czyli rosyjski czołg.
Tak, to jest radziecka produkcja. No ale to jest nasz czołg, no.
To jest rudy. Nasz, po prostu.
Pancernych oglądałeś?
No oczywiście, no wiadomo.
To Rudy nasz.
No tak.
Brakuje tego w polskim drzewku. On jest, ale teraz nie jest dostępny, nie możesz go kupić w premce, ale on jest w rosyjskim drzewku.
Mhm.
Nie ma Shermanów, które były na wyposażeniu armii polskiej. Brakuje żądła, brakuje tych takich smaczków brytyjskich. Brakuje Cromwella, czyli czołgu, który był maszyną generała Maczka, dowódcy pancerki naszej.
Myślisz, że Wargaming szykuje tutaj dodatkowe wersje premium właśnie tych czołgów i że oby.
Oby. Oby. Jeżeli tak, to ja będę pieniążki wydawał. <laughs> Autentycznie. Dlatego, że ten czołg generała Maczka miał troszeczkę przeróbek co do oryginału i to może być fajna, fajna gra. Udało mi się zagrać nawet dziesiątką bitwę rankingową. Tam już nie ma miękkiej gry, tam już gra się inteligentnie, tam już się nie gra na siebie, tylko na drużynę i możesz odczuć siłę 10.
Mhm.
tieru, bo naprawdę robi wrażenie polski czołg Lewandowskiego, 60-tonowe bydle, kolos z ogromnym działem. Nie udało mi się nagrać ujęcia z bitwy, kiedy jednym strzałem udało mi się rozbić artę. Jednym strzałem z dalekiej odległości. I tutaj też jest uwaga. Długi czas ładowania polskich czołgów, dobra penetracja, bo działa mają nieziemskie, fajne kąty odbicia, bo widać, że wzorowali się na czołgach radzieckich, bo to jest najlepsze drzewko w wocie, ale celność już jest słaba. I musisz zainwestować w ten sprzęt dodatkowy, czyli dosyłacz, stabilizator i wentylację, żeby to jakoś działało. Kilka sekund zyskujesz, a na polu bitwy naprawdę kilka sekund to jest być albo nie być. Bardzo ładne wyniki robiłem tymi czołgami, o dziwo.
Czyli nie ma wstydu grając polskimi czołgami, one są naprawdę dobre?
Wiesz co, wstydu nie ma. Dobre są, jak tylko wchodziło polskie drzewko i ludzie się na to rzucili strasznie, to miałeś w jednej bitwie 5 czterdziestek. Wow, każdy chciał to poczuć, tylko nieliczni przetrwali, bo mogłeś się zrazić przed szóstym tierem, nie?
Mhm.
To takie było odpychające. Jak byłeś takim śmiertelnikiem, który nie miał, tak jak ja, bonusów od Wargamingu, to ciężko, ciężko, ciężko.
Okej, ale powiedzmy, jeżeli masz już dostęp do tych wyższych tierów powyżej szóstki, to już rzeczywiście gra zaczyna się na nowo?
Tak.
To jest już przyjemna gra.
Jasne.
Kamuflaż, malowanie. Autentyczne malowanie polskich wojsk pancernych. Też nie ma lipy, też się przyłożyli. I powstaje problem tylko oznaczenie boczne na wieży czołgów, że lament, dlaczego szachownica, dlaczego taka, a nie inna, chociaż szachownica lotnicza jest zupełnie inna, ta też jest używana w wojskach pancernych, gdzie orzełek, niektórzy twierdzili, że to jest wstyd, bo wszystkie czołgi to są albo druga wojna, albo kilka lat po wojnie, ten okres zimnej wojny. No i jak wiesz, orzełek nie miał korony, więc to jest wstyd troszeczkę dla nas, dla Polaków, mieć takiego orła na budzie, ale zawsze możesz sobie kupić i sobie to przemalować, ale tu też są pewne kontrowersje wokół tego, ale ogólnie bardzo przyjemne drzewko.
Mhm. Mhm.
Niektórzy będą narzekać, że jest skromne, bo masz tylko czołgi lekkie, czołgi średnie, czołgi ciężkie. Nie masz atek, nie masz niszczycieli.
Czyli artylerii.
Tak, nie masz niszczycieli, masz tylko jedną linię. Trochę to przypomina chińskie drzewko albo czeskie, ale jest fajnie, polecam.
Okej, czy warto wrócić do World of Tanks, jeżeli zrobiło się przerwę ze względu właśnie na powrót polskiego drzewka, na pojawienie się polskiego drzewka?
I na powrót trochę lepszej grafiki. Jestem w szoku, bo miałem delikatną przerwę, musiałem odpocząć od WOTA przez to, że no zobaczyłem na kompie, co niesie ze sobą aktualizacja.
Ojej, ta z marca z 2018 roku, no to zrobiło to z World of Tanks po prostu coś nieziemskiego.
Tak. No dziękuję bardzo, do widzenia, no tak można powiedzieć.
No tak, tak, tak.
Ale są poprawki. Bardzo przyjemnie grało mi się w śnieżnej zamieci, gdzie na chwilę zatrzymałem się czołgiem, żeby przycelować.
Świetnie to wygląda. Grałeś na Xboxie One S, nie X, One S.
Tak. Tak, zatrzymałem się na chwilę i nagle mam biały czołg, bo śnieg obsypał. Ruszam, śniegu nie ma i tak mówię, wow, są smaczki.
Takie delikatne... Mhm.
Niektóre plansze są odświeżone, więc możemy się pogubić. Jak ktoś sobie zrobił przerwę i teraz mówi, a może sobie odpalę Xboxa i pogram, zaskoczycie się. Niektórych plansz nie ma, niektóre plansze są odnowione, nowe budynki, gdzieś nowe przeszkody, więc na pamięć już nie można tak grać. I pamiętam taką śmieszną sytuację, miałem szybciej dyszkę niż inni, więc byłem jednym z tych pierwszych czołgów, które się na polu bitwy 10 tieru pokazały i pamiętam zdziwienie przeciwników, nie mogli mnie zniszczyć.
Nie wiedzieli jak?
Bo dziesiątka ma tak ma kadłub skontrowany, że ciężko wbić się pociskiem. No i otoczyło mnie trzech i tłukli gdzie tylko popadnie i nie mogli. Po prostu nie mogli mnie rozwalić. W końcu mi się udało, bo było ich więcej. Ale po tygodniu wróciłem i zauważyłem, że już rozpracowali pancerz polskich czołgów, już wiedzą, gdzie uderzyć, żeby ciebie zabolało, co jest przykre, strasznie z przodu jest zbiornik amunicji. Jak w niego dostaniesz, to jak wiesz, czas załadunku dwukrotnie się zwiększa, a i tak nie jest szybki, więc jest problem.
Kilkanaście sekund, nawet więcej. No tak.
Bardzo, teraz jak wiem, to bardzo mi się ładnie jeździło siódmym tierem, czołgiem Markowskiego, 53 TP. Bardzo ładnie zrobiony, bo jest wieża z przodu, silnik jest schowany, więc tak naprawdę za przeszkody wystawiasz delikatnie lufę i wieżę. Jak ładnie schowasz jeszcze parter, to jest przyjemna gra. Masz jakieś pytania? Coś ci wytłumaczyć?
Tak, mam jak najbardziej, ponieważ są zawiłości właśnie historyczne. Mówiłeś o tych malowaniach, o tej szachownicy, prawda?
Mhm. Tak.
Natomiast generalnie całe drzewko oddaje historyczną prawdę dosyć mocno, aczkolwiek nie mieliśmy zbyt wielu czołgów. Jeden mieliśmy tak naprawdę, który rzeczywiście powstał i który istniał i którym jeżdżono i walczono.
Tak. Mhm.
To skąd ta reszta? To są prototypy, czyli one nigdy nie istniały, były tylko na papierze?
To są projekty na papierze w Akademii Wojska Polskiego, nie wiem, żebym się nie pomylił, bo walnę gafa, ale wszystko jest opisane w drzewku.
Mhm.
Dlatego masz przy tych tonażach masz czołg Markowskiego, masz Tyszkiewicza, masz Lewandowskiego, bo to są nazwiska projektantów tych maszyn. Dlatego na ich cześć jest nazwany ten czołg, który nigdy nie wszedł do seryjnej produkcji, przez to, że wybuchła wojna, bo tak naprawdę gdyby wojna nie wybuchła, gdyby to się inaczej potoczyło, to te czołgi byłyby w produkcji. Chociaż jak będziesz grał szóstką, szósty tier, to zauważysz, że podwozie strasznie przypomina Panzerkampfwagen, czyli to, co mają Rosjanie. Siódemka, podwozie bardzo przypomina Panterę, ten sam rozstaw pancerzy i ukos, jeżeli chodzi o budowę tego czołgu. No a potem to już jest wyobraźnia projektantów, duży wpływ pięćdziesiątek radzieckich. Widać, że ta sama buda, ta sama wieża, no, że jednak ten radziecki czołg gdzieś tam inspirowany był.
Dla mnie, Grzesiek, to jest niesamowite, że tak naprawdę to jest gra na tyle wyjątkowa, że tu nawet nie chodzi o to, że się fajnie strzela. To jedno. Nie o to chodzi, że to dobrze wygląda, ale historie, które są za tymi czołgami, te nazwiska, które się tam pojawiają, to dla osób, które uwielbiają militaria, które uwielbiają historię, no to jest takie spełnienie pięknego snu, można tak powiedzieć. I kiedy pojawia się takie drzewko, nasze polskie drzewko, a jesteśmy naprawdę pod względem ilości graczy w World of Tanks na bardzo wysokich miejscach, jeżeli chodzi o ilość. Ja tam nie mówię, że zajmujemy jakieś wysokie miejsca w Grand Finals co roku, ale jest nas dużo osób, które grają właśnie w World of Tanks na czołgista.pl. To jest chyba też niesamowite, że dla takich osób, które sklejają modele, które uwielbiają właśnie militaria, no to jest coś chyba pięknego.
Tak, bo teraz się też pojawił na konsoli War Thunder, czyli ten rywal, tak jak jest FIFA i PES, to tak mamy wot i to drugie. Nietrafione dla mnie. Tutaj nie to, że jakoś komuś robię wazelinę, ale grałem wcześniej w War Thundera na konsolę. To jest nietrafione przeniesienie z komputera na taką platformę, bo poruszanie się myszką za pomocą pada to no, krew z nos, po prostu krew z nosa leci. I jak celujesz w czołg i nagle ci ucieka, bo coś się zhakowało, masz jakiś, nie wiem, przeskok i celujesz w czołg, nagle lufa jest gdzie indziej w krzokach, no to jest źle.
Mhm.
Tylko że tak, War Thunder strasznie stawia na historię i tam są wszystkie czołgi, które były autentycznie na polu bitwy, kilka prototypów. Wot jest trochę inny, tutaj sobie Twórcy poszaleli, jak mamy drzewko niemieckie czy radzieckie, jest mnóstwo tych czołgów, które były autentycznie, ale jest też mnóstwo prototypów, które były tylko na papierze, które gdzieś tam wychodziły w marzeniach projektantów, może pojawiły się dwa, trzy czołgi i nie było seryjnej produkcji. To też może historyków odrażać, no bo no okej, no ale skąd oni wiedzą, jak ten czołg jeździł, nie?
Mhm.
I pamiętajcie, cały czas to jest gra arcade, czyli nie odzwierciedla tego, co tak naprawdę te czołgi potrafiły i to, co mogły, bo czasem trafisz w wieżyczkę i zabierasz pół życia maszynie, co jest troszeczkę chore, ale okej, no taka jest gra.
Mhm. Tak po prostu jest, tak to jest wyliczone. Zazwyczaj wystawiamy oceny, wygramy na maksa konkretnym grom, konkretnym tytułom, ale pokuśmy się może o to, aby wystawić ocenę polskiemu drzewku, bo to dla nas jest taka ważna sytuacja, dla nas Polaków.
No i tu problem, bo jeżeli ja mam wystawiać jako Polak, jako fan czołgów, fan militariów, no to ciężko będzie cholernie.
Ale to jest to dobre drzewko? Jesteś zadowolony z tego, że właśnie pojawiło się takie i że jest takie?
Jest, nasze, po prostu. Jestem trochę zaskoczony, bo tak naprawdę jak wszyscy mówili, że polskie drzewko, jak pojawiło się polskie drzewko w wocie na komputer, nie zaglądałem. Gdzieś tam jakieś, śledziłem jakieś tam doniesienia, ale nie zaglądałem, nie grałem, nie odpalałem, żeby sobie nie popsuć, bo wiedziałem, że będzie kiedyś ten czas, że przyjdzie to drzewko na konsolę.
Konsola. Mhm.
Jest. Ja byłem w szoku, bo tak naprawdę wiedziałem, że 7TP, tylko produkcja seryjna. I tak myślałem, no to co oni zrobią?
Mhm.
Mamy 7TP i co? I Rudy, Pudel, ewentualnie generała Maczka, czołg i co? I będą ssać z palca?
A tu nie ma i wymyślili.
A tu nie ma. A tutaj dokopali się do projektów.
To jak im poszło?
Fajnie. Naprawdę.
7, 7, 8, 9, 10, 4. Jakbyś tak sobie w takiej nieszkolnej skali od 0 do 10. Od jednego.
Nie dam dychy, bo czas ładowania i celność no może irytować.
Mhm.
Ale z drugiej strony jest masakrycznie potężne działo dziesiątki i od ósmego tieru w górę też nie ma lipy, nie ma wstydu. No i tutaj trochę jest wpływ tych radzieckich czołgów.
Ale uciekasz mi od tej oceny. Ocena.
No ja, dobra, daję 9, 9, 9, 9.
9! Mocno, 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 mocno.
No. Jeżeli chodzi o drzewko, to takie silne, silne 9.
No to pięknie. To w takim razie co? Możemy zachęcić wszystkich graczy do powrotu do World of Tanks. Polskie drzewko naprawdę
Zachęcamy tylko, żebyście się nie zrazili. Jak mówię, pierwsze 4-5 tierów trzeba je przetrwać.
przetrwajcie je.
Wiem, że będzie ciężko, bo trzeba te czołgi rozbudować i tak dalej.
Okej.
Wiecie o co chodzi. To będzie droga przez mękę. Naprawdę to będzie droga przez mękę.
Ale się opłaci.
Opłaci się. Dużo spotkacie kolegów z tymi samymi czołgami na polu bitwy, bo wiadomo, nowe drzewko każdy robi, więc każdy gra tymi czołgami, ale jak już siądziecie w szóstkę, ok, ale w siódemkę i ją sobie rozbudujecie na maksa, to będzie fajna przyjemność. Ten czołg bardzo fajnie zarabia, bo wiadomo, że 8, 9 tier to są koszty eksploatacji i tak dalej, to już jest zarobek mniejszy, ale bardzo ładnie zarabia siódemka.
Mhm.
Widziałem grę, nie ja, widziałem, jak człowiek gra w internecie, wygrał sam Zniszczył bodaj 10 pojazdów właśnie polską siódemką.
Nieźle. 9 na 10 od Gramy na Maxa. Dziękujemy Wargamingowi za zboostowanie konta, dzięki któremu mogliśmy tak naprawdę pograć na Maxa.
Bardzo dziękuję.
Grzegorz Chyliński był moim gościem 9 na 10 raz jeszcze. Zachęcamy do powrotu do World of Tanks i zachęcamy do tego, byście zostali z Gramy na Maxa właśnie.